Już mamy mieszkanie. I tak się cieszę i w ogóle masakra. To będzie moje studio. I po prostu mega się jaram, bo mamy wreszcie mieszkanko, mamy kluczyki i już od dzisiaj możemy tutaj mieszkać, więc jest naprawdę mega, mega, mega super. My teraz żegnamy się na kilka z mieszkankiem, pojedziemy na obiadek i potem znowu wrócimy i będziemy już przewozić pierwsze rzeczy. Mega się cieszę. Oto są nasze zakupy wczorajsze z Ikei. Mamy trzy wielkie wory. Takie <laughs> najpotrzebniejsze rzeczy na, na sam początek mieszkania, jak na przykład wałek kuchenny i patelnia. Więc pokażemy Wam część rzeczy, których, które kupiliśmy. Tutaj są kolejne rzeczy, zaczynając od słomeczek, przez podkładki pod naczynka. Tu mamy na przykład szczoteczki do mycia naczynek, chociaż mamy zmywarkę. Tutaj jest na przykład to coś do suszenia sałaty. <laughs> Zestaw małego majsterkowicza, który się przyda w każdym nowym mieszkaniu. Tutaj co tu mamy dalej? Jest prześcieradło. Jest o, taki będziemy mieli pościelkę w paseczki. Dalej tutaj mamy mydelniczkę. I są kubeczki, miseczki, to jest wszystko zawinięte. Takie ładne sztućce wzięliśmy. I tu są już kubeczki. I ja mam kubeczek różowy. Mój chłopak ma kubeczek szary. I wszystkie naczynka mamy tak samo, że są właśnie, ja mam różowe, a on ma szare. I tak wyglądają <laughs> wszystkie nasze rzeczy. A to jest mój, mój stoliczek do łóżeczka na śniadanko. Mój ukochany będzie mi robił śniadanko. Już nie mogę się tego doczekać naprawdę. I właśnie teraz rozładowujemy rzeczy z Ikei. Po prostu poobserwujcie sobie, jak odpakowujemy.
Idziemy teraz do Ikei. Musimy wymienić um, poszewkę na materac i w ogóle, bo mieliśmy zły wymiar. Znaczy kupiliśmy zły wymiar. No i potem jeszcze do sklepu na małe zakupki. Otwórz się. Ogólnie to chciałam nagrać vloga z Ikei, ale um, ogólnie wyszło tak, że dopiero o dwudziestej pierwszej wsiedliśmy do taksówki i mieliśmy tak naprawdę godzinę, żeby oddać jeszcze um, coś, co chcieliśmy oddać i jeszcze zrobić zakupy, więc w sumie to były tak ekspresowe <laughs> zakupy, że nawet sobie nie wyobrażacie. No i po prostu to jest jeden wór, drugi wór, znowu kilka stówek poleciało na tak naprawdę pierdoły same, więc no. A my teraz czekamy na samochód, chcemy podjechać sobie do supermarketu, zrobić zakupy, do jakiegoś <laughs> całodobowego, bo już w sumie chyba jest dwudziesta druga. No zanim dojedziemy, to będzie dwudziesta trzecia, jak przyjdziemy, to będzie północ. Tutaj kryje się moja toaletka, która stanie właśnie tutaj. Więc zaczynamy odpakowanie! A! Okej, wszystko już rozpakowane. To są nogi od toaletki. To jest centralne lustro, to są dwa po boku. Inne nóżki, takie są szufladki. To są chyba te stelażyki do luster. Tutaj mamy takie pówka. Pówka jest taka z takiego materiału srebrnego, z takim wzorem kwiecistym. A tutaj jest już um, reszta. O, są szufladki. Szufladki mi się strasznie podobają, są takie wróżyczki. Są to przepiękne. Powłaził mi tutaj stereopian, więc będę musiała to wyczyścić. Później powygrzebywać. No, ale ogólnie tak wygląda blat. Cała biała toaletka. Zawsze o takiej marzyłam. Dane ma chyba taką podobną. O, szufladki wchodzą tak. No i myślę, że będzie super, tak więc pokażę Wam, jak ją składamy. I będzie cacy. Stoi! Już nogi są. Super. Ja się mega jaram, będę mieć swoją pierwszą toaletkę w życiu.
Pokażę Wam, jak wygląda moja toaletka, kiedy nie jest już prześwietlona przez tutaj szybę. Um, I wygląda prowizorycznie na razie tak. Tu jest siedzonko. Piękne. Bardzo wygodne. Mięciutkie. Zobaczymy, co się dzieje tutaj. Na razie nie mam większości moich rzeczy. O, w ogóle to cześć, tutaj <laughs> jestem. Um, szafeczki są. Tu jest ich pięć, tu są jeszcze dwie. Um, no i co? Mam dwa lustra. Te są takie na boki, te są przechylane tak w tą stronę. Mam wazoniki z kwiatkami. Tak właśnie było na stronie y, z tą toaletką pokazane, że można sobie tak wazoniki ustawić. Mi się to strasznie spodobało. I tak to właśnie wygląda. Chusteczki, tu jakieś podkłady, te sprawy. Tutaj na razie pędzle trzymam w pudełku, bo nie mam tych takich moich na, na pędzle. Perfumy. I tak to właśnie wygląda. Jeśli chcielibyście właśnie już w całości, jak będę miała wszystko, zobaczyć całą moją toaletkę ogólnie, bo tutaj będzie cała taka sekcja urodowa. Na razie nie ma tutaj sprzętu, tutaj będzie lustro, tutaj będzie coś innego jeszcze. No, będzie się działo. Na razie tutaj nic nie ma, bo czekamy na mebelki. Ale jak um, będzie, to po prostu Wam pokażę i może zrobię specjalny jakiś odcinek. No, a póki co jestem sama w mieszkaniu i po prostu muszę się zaklimatyzować, ponieważ jest dziwnie. Powiem Wam, że jest dziwnie, rzeczywiście jakoś przeprowadziłam się i przez pierwsze dwa dni czułam się tak bardzo nieswojo. Siedziałam w mieszkaniu, trzeba było załatwiać różne sprawy, ale tak sobie dzisiaj usiadłam i zaczęłam się tutaj czuć po prostu coraz lepiej. Nie mam też swoich rzeczy jeszcze, mam tylko takie prowizoryczne, takie pierwsze, które potrzebuję rzeczy, takie, takie od samego początku, jakieś żele pod prysznic, dezodoranty, um, ubrania jakieś tam takie pierwsze dni, bielizna i tyle tak naprawdę. Nie mam żadnych takich swoich rzeczy, nie mam swojego komputera, mam tylko laptopa. Nie mam sprzętu, nie mam <laughs> tła, nie mam oświetlenia, nie mam tak naprawdę nic i będziemy po prostu robić wszystko z, z, z sprzętu mojego chłopaka Mateusza. Um, no i to tyle na razie tak naprawdę. Właśnie Mateusz jest w pracy. Ja tak sobie właśnie spędzam czas sama. Zamówiłam jeszcze jakieś tam mebelki do studia, które już niedługo będzie gotowe. Mam nadzieję, że w przeciągu kilku dni będzie już naprawdę takie. No a co? No ja spędzam sobie tak sama tutaj czas z laptopikiem. O, zgasimy tu światło. Będzie ciemno i przechodzimy teraz do salonu.
A ja sobie tak tutaj siedzę um, właśnie z laptopikiem. Siedzimy na tej kanapie. To są właśnie straszne pustki, niestety. Tutaj będzie ława, dywanik. To przed chwilą zamówiłam i będzie już troszeczkę bardziej przytulniej. W ogóle kupiliśmy kwiatka. Taki ładny, oto biały. Tak właśnie wygląda, duży dość, żeby coś tutaj się działo. I powiem Wam, że troszeczkę go um, zagłodziliśmy tutaj wodą, ponieważ um, zwiędł cały, to tak oklepło. Poszłam do sklepu, znaczy przedtem go podlałam i nagle odżył, żyje kwiatek, więc super. Um, no i tyle, tyle z nowości. Oto produkuje się pierwszy obiad w naszym nowym mieszkaniu zrobiony przez nas. Będzie pasta z suszonych pomidorów. Już nie mogę się doczekać, pięknie pachnie. Jak pięknie. Na pewno jest pyszne. Om, niom, niom, niom. I mamy wtoreczek i przyszedł nam dywanik do salonu. To są krzesełka na balkon, a do tego przed chwilą przyszły pierwsze rzeczy na nowe studio. Tak, to są mebelki, więc um, będzie niedługo odcinek z szykowania i ustawienia, przygotowywania właśnie studia. A teraz zabieramy się za to.
Jaka zdolna.
Robimy pranie.